Politykę w Polsce i proszę mi powiedzieć, czy nie jest prawdą, że P S L nigdy nie rządził z żadną partią prawicową, że rządził w koalicjach z postkomunistami, co do zasady, lub partiami takimi jak Platforma, w najlepszym razie centro, centrowymi. No, jak Platforma zaczynała centroprawicowymi.
Tak.
No więc po prostu oni też nie mają takiego doświadczenia realizowania prawicowego programu. Moim zdaniem było w tym zawsze coś takie z takiego naciągania, jak oni zaczęli operować gdzieś tym hasłem konserwatywnym. No bo, bo był taki, że sobie wydrukowali nawet ściankę konserwatyści, ale w tym samym czasie ja obserwowałem ich głosowanie, na przykład zauważyłem, że do Rady Polityki Pieniężnej popierali kandydata Lewicy. No i to by, ja ich pytam, co wy robicie, bo siedzę obok nich. A, no tak, dostaliśmy. Zero w ogóle refleksji, zero kontrowersji. Więc, więc moim zdaniem dla nich domyślne jest operowanie w głównym nurcie, otwartość na kandydatów do różnych funkcji z Koalicji Obywatelskiej, nawet z Lewicy i podchodzenie z rezerwą. Tam są wyjątki pojedyncze, ale te wyjątki przez lata się powykruszały. Niektórzy przeszli kiedyś do Ligi Polskich Rodzin, jak marszałek późniejszy Sejmu, wicemarszałek Dobrosz z Wrocławia. Byli tacy, którzy przeszli do PiSu, panowie Kuźmiuk, Wojciechowski. Niektórzy są w osamotnieniu, moim zdaniem wewnętrznym, jak marszałek senior Sawicki ze swoimi konserwatywnymi opiniami. Natomiast no, wicepremier Kosiniak-Kamysz, on jest zajęty tym M O N-em, dostał bardzo duży, poważny resort, na którym nie wydaje się, że w momencie obejmowania go jakoś się szczególnie znał, więc ma bardzo dużo do nauki i myślę, że to go też po prostu zajmuje.